W ramach wieloetapowej procedury stanowienia prawa przewidziano instytucję Komisji Prawniczej, która funkcjonuje w ramach Rządowego Centrum Legislacji, która ma charakter pomocniczy. To przede wszystkim weryfikacja pod kątem poprawności struktury aktu względem zasad techniki prawodawczej i tak dalej. Dlaczego rozporządzenie, o którym dzisiaj dyskutujemy, panie ministrze, zostało zwolnione z obowiązku rozpatrzenia przez Komisję Prawniczą? I drugie pytanie, jakie konsekwencje grożą Polsce, gdybyśmy się nie dostosowali do wymogów prawa unijnego i nie poszerzyli rejestr prowadzony przez System Informacji Medycznej o kwestie między innymi doty- dotyczące ciąży? A swoją drogą to jest to zgroza, kiedy słyszę tą dyskusję kobiet opozycji, która w każdych warunkach, w każdej sytuacji domaga się takich przepisów prawa, które pozwalają matkom mordować własne dzieci. To jest po prostu zgroza. Nad tą salą się unosi zgroza.
Pan poseł.